Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na polędwiczki z kurczaka w sosie. Do zrobienia takich polędwiczek będę potrzebowała szpinak, ja mam mrożony, pomidorki koktajlowe, poprzekrajałam sobie je na pół, natkę pietruszki, śmietanę trzydziestoprocentową, polędwiczki z kurczaka, olej, przyprawę do kurczaka, paprykę słodką, paprykę ostrą i bazylię. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek zacznę od przyprawienia sobie polędwiczek. Do polędwiczek wlewam sobie trochę oleju. Następnie dodaję przyprawę do kurczaka, paprykę słodką, tak łyżeczkę, paprykę ostrą, oczywiście ostrej według Waszego uznania, jaki poziom ostrości chcecie, bazylię i całość razem mieszamy. I tak doprawione polędwiczki podsmażamy na patelni. Na patelnię bądź garnek wlewam sobie olej i czekam, aż mi się rozgrzeje. Na rozgrzany olej wkładam po kolei polędwiczki. Podsmażamy je na brązowy kolor. Polędwiczki mogę przekręcać już na drugą stronę. I jeszcze chwilę podsmażamy. Do, polęd- do podsmażanych polędwiczek dodaję trochę wody. Następnie wrzucam szpinak. Chwilę to razem gotuję. Następnie dodaję pomidorki koktajlowe. I to razem zalewam śmietaną trzydziestoprocentową. I to razem gotujemy na mniejszym ogniu około dwudziestu do trzydziestu minut, aż cały sos nam się zredukuje. Polędwiczki mam już ugotowane, posypuję jeszcze natką pietruszki.
I wyłączam. Ugotowane polędwiczki przełożę sobie na talerz. Polejemy jeszcze trochę sosem. Posypię natką pietruszki. I obiad mamy gotowy. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!